Tytuł mojej pracy to było Three-dimensional numerical analysis of transport phenomena in a Positive-Electrolyte-Negative Assembly of a Solid Oxide Fuel Cell. Praca dotyczyła urządzeń energetycznych. Praca dotyczyła urządzeń energetycznych opartych o, przepraszam, mam problemy z PowerPointem. Praca dotyczyła urządzeń, sama mi, a to nieważne. Przepraszam bardzo za ten problem. Nie wiem dlaczego, ale mamy slajdy, mam problem ze slajdami, one się same po prostu tu uruchamiają. Może jeszcze raz włączę, przepraszam za to opóźnienie. Tak. Tak. Także praca dotyczy... Naprawdę bardzo przepraszam, pierwszy raz coś takiego widzę. Ok, to może w ten sposób pokażę, bo wiem, że jest lekkie opóźnienie. Praca dotyczyła urządzeń energetycznych typu SOFC. Są to takie urządzenia, które konwertują energię paliw bezpośrednio na energię elektryczną. One cechują się bardzo wysoką sprawnością i możliwością stosowania ciepła odpadowego w charakterze źródła ciepła. Są to urządzenia, które w całym właśnie zakresie skal generacji cechują się tą wysoką sprawnością. To mogą być urządzenia od przydomowych instalacji o mocy 1 kW przez 250 kW maszyny do zasilania całych biurowców, serwerowni, a nawet możliwe całe elektrownie zawodowe o mocy 1 gigawata. Mówimy tu o sprawnościach przekraczających nawet 70%, to znacznie więcej niż konwencjonalne układy generacji. Tak. Jeżeli spojrzymy na serce takiego systemu SOFC, jest to stos ogniw. Stos ogniw to połączenie szeregowe lub równoległe poszczególnych ogniw. Jest ono tworzone ze względu na konieczność doprowadzenia odpowiedniego prądu oraz napięcia do tego zasilanego domu czy biurowca. I tak, w każdym ogniwie paliwowym typu SOFC mamy właśnie zjawiska transportowe, w których na katodzie dochodzi do redukcji molekularnego tlenu, który następnie jest transportowany przez elektrolit na anodę, gdzie uczestniczy on w utlenianiu paliwa. I tak, ta mikrostruktura cechuje się bardzo skomplikowaną budową. Tutaj mamy mikrostrukturę zawierającą fazy ceramiczne, fazy metalowe, fazy perowskitowe i to wpływa na reakcję, która w niej zachodzi, ponieważ każda z tych faz ma specyficzną funkcję transportową. Jedna transportuje prąd jonowy, druga prąd elektronowy, trzecia umożliwia na dyfuzję reagentów gazowych. Sama reakcja też może zajść tylko w pobliżu określonych mikrostrukturalnych kształtów, takich jak na przykład granica trzech lub dwóch faz. Jak możemy zbadać mikrostrukturę? Robi się to poprzez chociażby tomografię FIB-SEM. W tomografii FIB-SEM warstwy próbki są zdejmowane po kolei za pomocą wiązki jonów, a następnie obrazowane za pomocą mikroskopu elektronowego. Tak powstały stos obrazów może zostać następnie cyfrowo przetworzony w celu utworzenia trójwymiarowej rekonstrukcji mikrostruktury. Ja na podstawie takiej trójwymiarowej rekonstrukcji zbudowałem domenę obliczeniową, w której każdy węzeł w siatce numerycznej posiada własną specyficzną funkcję transportową odpowiadającą tej funkcji w rzeczywistej mikrostrukturze. Następnie zostały rozwiązane równania transportu ładunku oraz gazu w tej mikrostrukturze. Tak jak wspomniałem, zostały wydzielone fazy związane z transportem tych poszczególnych reagentów. I tak, na fazie przewodzącej jony zostało zastosowane równanie Poiseuille. To samo miało miejsce na fazie przewodzącej elektrony. Natomiast na elektrolicie to równanie uproszcza się do równania Laplace'a. Jeśli chodzi o transport masy, transport gazów, tutaj został zastosowany model CPIM. On lokalnie zakłada, że pory są cylindryczne, pozwala to znacząco uprościć transport w mikroporach, nie ma konieczności rozwiązywania równania Naviera-Stokesa w celu określenia zjawiska tak zwanego slipu.
Te równania zostały następnie zlinearyzowane w warstwie aktywnej ogniwa, to znaczy tam, gdzie reakcja ma największą intensywność. To zostało przeprowadzone w celu uproszczenia obliczeń. Sam prąd reakcji został policzony za pośrednictwem znanego równania Butlera-Volmera oraz równania Nernsta w celu wyliczenia nadpotencjału związanego ze stratami koncentracyjnymi. Model został następnie zaimplementowany numerycznie za pośrednictwem metody SOR. Zostały przy tym wykorzystane funkcje napisane przeze mnie w języku C++. Model został następnie zwalidowany za pomocą porównania z danymi eksperymentalnymi, przy czym wyniki tego porównania, tutaj akurat mam wynik krzywych prądowo-napięciowych dla różnych warunków pracy, to porównanie zakończyło się sukcesem, to znaczy, że model dobrze odpowiadał danym eksperymentalnym. Model umożliwia wyliczenie trójwymiarowych dystrybucji potencjałów oraz prądów w mikrostrukturze. Tutaj pokazany jest przykładowy wynik tego typu. Mamy tutaj nadpotencjał związany ze stratami na przewodzenie jonów w katodzie, w elektrolicie i w anodzie. Zostało w związku z tym przeprowadzone chociażby studium parametryczne, które pozwoliło określić optymalną grubość warstwy aktywnej anody. Widzimy, że jest ona zależna od temperatury pracy urządzenia. To by była dosyć ciekawa obserwacja w tym doktoracie. Ponadto zbadałem też wpływ niejednorodności w mikrostrukturze ogniwa, to znaczy wpływ takich rzeczy jak na przykład oderwane ziarna, które nie przewodzą tego prądu, aglomerację zanieczyszczeń i udało mi się ustalić, jaka musiałaby być ta wielkość ziarna, żeby wpłynąć na wyniki generowane chociażby przez model homogeniczny. Wykorzystałem ten model również w celu analizy zjawisk związanych z zastosowaniem cienkich elektrolitów. Elektrolity w ogniwach paliwowych typu SOFC stają się coraz cieńsze, ma to związek z próbami redukcji strat związanych z przewodzeniem jonów. Niemniej wprowadza to utrudnienie w modelowaniu tych urządzeń, ponieważ jeżeli ten elektrolit jest bardzo cienki, to przepływający przez niego prąd ma pewien komponent prostopadły do grubości tego ogniwa i to może zostać ujęte w modelu trójwymiarowym mikrostruktury. Tutaj widzimy przykładowe wyniki do różnych grubości elektrolitu.
Jednym z ciekawszych wyników, które zaprezentowałem w mojej pracy, była interpretacja danych z eksperymentu starzeniowego stosu ogniw typu SOFC. Otóż w naszym laboratorium mieliśmy zestaw wyników, przeprowadziliśmy taki eksperyment, w którym okazało się, że po długim czasie pracy to ogniwo, jego parametry polepszały się zamiast się pogarszać. I hipoteza była taka, że ma to związek ze zmianami w mikrostrukturze. Ta hipoteza została oceniona przy pomocy mojego modelu i rzeczywiście model pokazał, że dla mikrostruktur, które zostały zbadane po rozmontowaniu tego stosu ogniw paliwowych w stosunku do mikrostruktur referencyjnych sprzed eksperymentu starzeniowego, rzeczywiście nastąpiła redukcja nadpotencjału, czyli redukcja strat związanych z przepływem reagentów przez tę mikrostrukturę. Co ciekawe, udało się również ustalić zmiany poszczególnych składowych tych strat, czyli strat związanych z przewodzeniem jonów, strat związanych z nieodwracalnością reakcji i strat związanych z dyfuzją gazów. Jak się okazało, w trakcie długotrwałego funkcjonowania tego stosu nastąpiło udrożnienie porów i pomimo tego, że rzeczywiście zgodnie z oczekiwaniami nastąpił wzrost pozostałych komponentów strat, to całkowite straty uległy zmniejszeniu, co jest właśnie przyczyną tego nietypowego zachowania stosu w trakcie eksperymentu. Podsumowując, udało mi się opracować trójwymiarowy model transportu w mikrostrukturze ogniwa paliwowego typu SOFC. Wykorzystałem do rozwiązania tego zagadnienia zasoby Cyfronetu, bez nich prawdopodobnie by się to nie udało. Przyszłe badania będą dotyczyły między innymi ewolucji mikrostruktury, będzie to model ewolucji tej mikrostruktury. Również chciałbym zbadać tak zwane mikrostruktury hierarchiczne, w których zostają wprowadzone pewne mikrostruktury średniego rzędu, które sprawiają, że transport staje się bardziej wydajny. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.